Dolarek, uśmiechnij się. Siemanko, witam Was w dzisiejszym vlogu. E, niestety dzisiaj miał być taki odcinek plenerowy, ale pogoda się troszkę popsuła. Pada mrzawka i ciężko będzie to zrobić e, w lesie, bo miałem dzisiaj plan e, jechać do lasu. A co będzie w dzisiejszym odcinku? Tak jak Wam mówiłem, ostatnio wystawiłem rower na aukcję i gdzieś planowałem e, kupić nowy rower. Miałem jeden na oku, który bardzo mi się spodobał. No i postanowiłem go kupić. Spiąłem tak wszystkie swoje plany, że wyszło w miarę spoko. No i dzisiaj już któryś tydzień jeżdżę na nowym rowerku. Postanowiłem zrobić upgrade, taki delikatny. Kupiłem nowe gripy i nowe pedała, żeby gdzieś tam ten rowerek jeszcze bardziej zrobić pod siebie. Szukałem czegoś takiego, żeby było oryginalnie, czegoś, co będzie mi się podobać, no i w cenie, którą mogłem przeznaczyć na rower. Także zejdziemy sobie dzisiaj do garażu, pokażę Wam proces wymiany gripów i pedałów. A co do roweru, to udało mi się znaleźć rower, który bardzo mi się podoba, w cenie, którą chciałem. Myślę, że znalazłem swoją markę roweru już tak na przyszłość. Jest to młoda marka rowerowa, założona przez trzech przyjaciół, czyli idealnie pasuje. Bardzo mi się podoba rama, bardzo mi się podoba wykonanie tego roweru i przyjemnie mi się jeździ. Rower ma dwudziestodziewięciocalowe koła, chciałem przesiąść się na większe koła. No i myślę, że znalazłem coś takiego bardziej oryginalnego dla siebie. Także mamy takie gripy zielone, pedała Tartamora, też są takie właśnie pod kolor gripów, ciemnozielone. Nie wiem, jak to w praktyce będzie wyglądało, bo tu są takie śrubki wystające i nie wiem właśnie, czy nie będą po prostu wbijać się do buta, czy to będzie wygodne, czy nie. Zobaczymy sobie w praktyce. Także mamy takie pedałka, takie gripy zielone, no i jeszcze dolarka, który na to wszystko spogląda. Mam jeszcze klucze od Tomusia, który mi pożyczył, żeby to tutaj sobie odkręcić. Bierzemy się za robotę. Tutaj jest Raymon, tak się prezentuje. Będziemy wymieniać właśnie te gripy, te pedała, bo widzicie, one są takie zwykłe, plastikowe. Dobra, na razie nie mam tych imbusów, żeby to odkręcić. Dzisiaj tylko zmienię pedała na nowe. Poszło. Przykładamy równo do tego. Wchodzi idealnie. Kręcimy tylko pedałem, się dokręca. Teraz delikatnie kluczem, nie za mocno. Właśnie wymienione. Martwię się tylko o te śrubki, czy nie będą one wystawać i przeszkadzać, no ale to się okaże. Jeszcze mi tak nie siedzą, muszę zobaczyć, jak zrobię drugiego i przejadę. Testowałem go przed chwilą. Po tej krótkiej jeździe twierdzę, że trzymałem buta idealnie.
Siemanko, witam Was dwa dni później. Tak jak ostatnio widzieliście, zmieniałem pedała w rowerze. Udało mi się zmienić i w sumie fajnie wyszło. Są wygodne, fajnie trzyma się but. No jeszcze kolor mi tak nie siedzi, bo nie zmieniłem gripów, ponieważ zgubiłem gdzieś jednego imbusa, ale dzisiaj go znalazłem, więc dzisiaj zrobimy sobie wymianę gripów. W międzyczasie przyszły mi jeszcze chlapaki do rowera. Są troszeczkę większe niż miałem wcześniej w tamtym rowerze, ale też nie jakoś za bardzo długie, bo takie mi się średnio podobają. Mam nadzieję, że będą w sam raz. Miałem dzisiaj jechać w plener, nagrać ten odcinek, ale pogoda nie rozpieszcza, wpada ciągle deszcz, więc zabrałem Raymonta na chatę. No to co, biorę się może do roboty. Gripy już widzieliście. Tutaj mam taki ala W D czterdzieści, który będę sobie smarował tutaj, popsikam sobie tutaj, zanim założę te gripy, żeby się bardziej trzymały. No i tu mam te chlapaki, które mi przyszły. Fajnie się złożyło, że akurat dzisiaj mogę zrobić te dwie rzeczy na raz, a nie osobno. Także tak wyglądają chlapaki, mam nadzieję, że będą fajnie wyglądać. Pokażę wam jeszcze rowerek tutaj przed wymianą wszystkiego. Na razie, jak widzicie, zmienione są pedała. O, dolarek jeszcze tu rozkminiam, co tu, o co tu chodzi. Jeszcze nie widział roweru nigdy na oczy, także dla niego to jest kosmos. Biorę się za robotę, bo za niedługo muszę lecieć na meczyk, bo dzisiaj gramy jeszcze meczyk o osiemnastej, więc może wytestuję te chlapaki na tej pogodzie. Przejadę się, wykręcamy śrubeczkę. Nie wiem, czy ona wyjdzie już, czy nie. Śrubka odkręcona, jak widzicie. Zobaczymy, czy zejdzie ten grip. O kurde, zobaczcie, jak elegancko wyszło. Nawet nie wiem, czy to było coś w ogóle smarowane, bo wyszło od strzała. Wyszło od strzała. Teraz to może delikatnie tutaj spsikam, tak jak polecali to robić. Uwaga. Psiknąłem ze trzy razy, żeby było git. Zobaczcie, jaka jest różnica na tych gripach, no nie? Ten jest wypełniony tutaj jakimś metalem, ten jest bardziej silikonowy. On musi się tutaj w środku ułożyć. Zakładam nowego gripa. On jest zrobiony troszeczkę inaczej. Tego gripa nie kręcimy tutaj, tylko kręcimy bardziej z tej strony. Imbusik. Przykręcamy go. Wydaje mi się, że ten, ten grip będzie lepiej trzymał, bo on jest bardziej taki silikonowy. Ten grip jest z gumy, też trzyma, ale wydaje mi się, że słabiej. Tutaj czuć, że trzyma idealnie, no nie? Psikałem go jeszcze, więc nie powinno się tu nic dziać. Ustawiłem sobie po prostu tym jakby do góry. Tak wygląda po wymianie. A taki jest stary. Jest różnica? Wydaje mi się, że jest. Największa różnica jest w trzymaniu. Jak miałbym polecać, to taki silikonowy dużo lepiej siedzi, dużo lepiej ręka trzyma. Tak się prezentuje po wymianie, jeden i drugi grip, tutaj drugi. No są takie zielone. Trochę ciężko z światłem, teraz nie zobaczycie tego, jak to wygląda. No ale może tylko te chlapaki jeszcze jak założę, to będzie różnica, no nie? Myślałem, że będą troszkę krótsze. Tu je tylko trzeba zapiąć u góry trytytkami i tu z boku. Tak samo przyło, tu trytytki i tu z boku. Miałem to kręcić, ale nie mam czasu, bo lecę na mecz, a to jest ważny mecz, bo czwarta kolejka, jeszcze nie mamy punktów, więc trzeba coś nadrobić. Tutaj delikatnie się to podniosło. Z tyłu tak samo, zobaczcie, bo przedtem jak wam pokazywałem, to leżało, a teraz jest bardziej tak do góry. Wydaje mi się, że spoko. Tak wygląda update rowerku. Tak się prezentuje mój nowy rower. Jak się uda, to może jeszcze wpadnie jakiś odcinek u Grzesia, bo Grześ też dołączył do naszego gangu rowerowego z Tomusiem. Ogarnął nowy rower i będzie go składał. Jeśli nie, to już na miejscu, jak już będzie zmontowany i pojedziemy gdzieś w traskę. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Elo!